Wygląda jak kebab. <laughs> No naprawdę.
Jo.
Wygląda, wygląda jak mięso z kebaba, no nie? Hejka. Przepraszam za spóźnienie. Siema.
Cześć.
Masz jakieś plany już?
Właśnie nie do końca. Bardziej pójdziemy chyba na spontan i myślałam nad czymś takim słodkim do pieczenia.
A jednak słodkie.
Tak, jednak słodkim.
Spontaniczne ciasto będzie. Dobra. O kurde.
Albo jak mają takie spody od kruchego ciasta do takich małych babeczek.
Nie, no musimy sami zrobić taki spód.
Ale to ciężko będzie zrobić.
To oszukiwanie jest.
No takie, takie małe babeczki, takie z kruchego ciasta się robi, takie, takie, no.
A chcesz babeczki zrobić?
Hej Kasia, bądź w związku z Patrykiem proszę, spójrz jaki piękny chłopiec z niego.
A ktoś mi to pisał.
Co to?
No.
Ale co pisał?
P S Jak chcesz go wyruchać to powiedz.
No, żebym była z tobą w związku, bo jesteś spoko chłopakiem.
Tak, tak to działa czat ogólnie. Generalnie musisz napisać, że bądź w związku z Patrykiem. <laughs> G G. To, czyli co, udało się? Namówili cię?
Tak, namówili.
Okej, dobra, to jesteśmy razem teraz już. <laughs> Trzydziestka śmietanka tutaj jest. Trzydziestka szóstka do deserów.
No to może być coś takiego.
I teraz dodatki już będą szły?
Yy, można wziąć na przykład kolorową posypkę do tego,
Aha, pozdrawiam Norberta
Mhm.
albo owoce i wiesz, tak
Gierczaka.
Boże jaka Kasia jest śliczna, nie S P I E R D O L tego Patryk.
układ do niego.
<laughs>
Dziękuję.
Dzięki.
Druga taka fajna się nie trafi, wierzę w ciebie młody.
<laughs> Fifix, dzięki za szóstkę.
P S Daj mod P L S.
No to aż...
Możemy wziąć czekoladę, utrzeć ją i tak ładnie posypać.
O, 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 i to jest dobre. Bez kitu, no, to jest fajne. I do tego jeszcze coś, do czekolady, jakoś wymieszać coś z czekoladą.
No to wtedy można skroić kawałki owoców, na przykład kawałki truskawki i wiesz, tak ułożyć czekoladę z truskawką.
No ale... No to spoko, spoko. O kurde, czegoś takiego jeszcze nie jadłem. Zróbmy może szejka Prince Polo.
Szejka Prince Polo.
No, weźmiemy kurde to wszystko i wrzucimy Prince Polo do środka.
Ale ty umiesz robić szejka, bo ja nie umiem robić szejka.
Tak. Yy, dobra. Yy, musimy yy, podskoczyć po te... Po, nie chcę zepsuć tych babeczek, bo wydają się zajebiste. Odłóżmy to i pojedziemy do sklepu po inny spód.
Po słodkie?
No.
A podoba wam się pomysł babeczek, czy nie? Co jest?
I posai kurwa gapus.
Ty, a co z tym wózkiem robisz?
No jadę do Ubera.
Wózkiem?
No, zabiorę, wypakuję do Ubera rzeczy, a potem sobie odwi- odwiozę go tutaj.
A.
O, już widzę ją.
Tam jest cztery osiem siedem.
Tak, tak, stoi tam, stoi tam. Jedziemy.
Tak, tak wyszło. Nasze drogi się rozeszły.
Oj, ja też mam takich, takich moderatorów.
No, nas po drugi, prawie nas przejechali. Ej, my stoimy na środku skrzyżowania.
No, no, no.
No nie, nie. Są to RODO. Nie no, jedziemy.
Spokojnie, spokojnie, wszystko mam. My tu wysiądziemy i pan by poczekał na nas. My tutaj przyjdziemy za dziesięć minut, dobra? Dobra, do zobaczenia.
Okej.
Yy, przepraszam, wie pani, że jest pani z działu mięsnego, ale czy mógłbym spytać, czy gdzie będą y, suche spody do babeczek?
No, tu. Gdzieś tam.
Tam gdzieś. Mógłbym szyneczki skosztować plasterek?
No nie.
Aj, szkoda.
No. Eee, dzień dobry. Ja bym chciał spytać, czy są spody takie e, gdzieś tutaj. Wiem, że tutaj nie będą, ale gdzieś na sklepie, gdzie szukać do babeczek.
Do babeczek, takie słodkie spody. Czy wie pani, gdzie są?
Bo nie ma nikogo z obsługi.
Proszę pana, tam jak jest regał.
Mamy.
Takie okrągłe? Byśmy mam później w sumie. One są...
Czy trójkąty wolisz? To co wolisz? Trójkąty czy kółka?
Może być trójkąt.
Tak? Okej.
Ku uciesze czatu wybiorę trójkąt.
Okej, proszę.
Dziękuję.
Ja wolałem kółka, ale spoko. <laughs>
Serio? Ja tu ci proponuję fantastyczne trójkąty, a ty mi mówisz, że wolisz kółka?
No, no, no. To, to jest on?
No, no tak, no bo światło było.
Nie.
Nie.
To prosto, ja bym szedł prosto. Przed siebie. Po prostu, po prostu to jest y, taka customowa.
A zobacz może na apce, gdzie on jest. Może to pokażę.
No w sumie. Pojebało go.
Nie, on tu jest. Popatrz.
A. Po prawej piszą. Jest, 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 chodź. Udało się. Teraz do domu. Ale już jesteśmy. Drugie piętro na szczęście.
Jezus, jak to jest ładnie posprzątane.
No. Zajmiesz się chwilę streamem? Ja skoczę w toaletę.
Dobra.
Dzięki.
Norberta Gierczaka. Kasia, odpal P C i obczaj historię, no dawaj.
<laughs> Nie. Nie, no co wy. Nie wolno tak. Co?
Co ci mówi przy prywatności?
Nic. Nie wsypiaj.
Dobra, to ja sobie sam sprawdzę. Okej, teraz wsypujemy. A tu mówisz, że <laughs> tak na oko to całe wrzuciłaś?
Tego co? No bo to się na mniej więcej jedną taką większą trochę tą śmietankę daje. Odmieniłam.
Chcesz opaskę ninja?
No. Jak?
No, <laughs> wyglądasz jak samu, wyglądasz jak, jak sushi master, który robi babeczki. Yy, mamy truskawki przygotowane. Yy, to teraz go topienie czekolady, to będzie coś pięknego.
Co ty robisz?
To jest murzynek.
Co? W garnku? Jo.
No tam masa została. Myślałem, że jeszcze zjemy. Nie chciałem, żeby się zmarnowało. Wygląda jak kebab. <laughs> No naprawdę!
Jo.
Wygląda, wygląda jak mięso z kebaba, no nie? Jak wieprzowinka, no. Teraz, teraz ty mnie straszysz. Musimy to chyba mieszać, no nie? Czy nie?
Tak, tak, tak.
Już się topi.
Jezu jak, Jezu jaki kozak klimacik romantyczny macie, misiaczki moje.
<laughs>
No, dziękujemy.
Jak będziesz chciał się z nią poprzytulać, to skończ streamka szybciej, nie obrazimy się.
Dzięki, dzięki. Dobrze, dziękuję za pozwolenie, czat.
Dzięki, dzięki czat, że nas akceptujecie.
Buziaki, kocham cię Patryś,
Tak.
Yy, ściemniaczek dla was.
powodzenia z nową miłością życia.
Dobra, czyli wszystko już mamy, tak?
Mhm.
Robimy to i potem robimy szejka?
Tak.
Okej.
Ty zajebiście to wygląda. Przepięknie.
Polab dla Kasia, bo jest kochana.
Dziewczynka.
Dzięki, Twitch chat, też was kocham.
Jeszcze powiem ci, powiem ci, że jeszcze żadnej dziewczyny tak stream nie polubił jak ciebie.
O, to się cieszę.
Naprawdę. Jesteś w stanie na twoim tele... Daj, wrzuć mi, ja złapię. Albo ja tobie.
Czekaj, najpierw... O!
Dobra, to ja tobie.
Piąteczka. Nie, ja nie złapię tego.
Ja tobie. Złapiesz, daj.
Dobrze ci idzie.
<laughs> Dobra, jeszcze raz.
To było.
Dobrze jest! Mówiłem, first try. Pierwszym razem! Jest!
Zjebałeś paja, tak ją zbajerowałeś, no i klops, bo wina nie kupiłeś.
No właśnie.
Nie, do plus, plus jeden, idę do żabki. I upijemy Kasię.
Dobra, jest pół litra. Tak.
I co, dobra?
Dobra.
Musimy przecież zdrowie. Za co zdrowie?
No ja bym się napiła za to, żebym wygrała gotowanko, żebym miała jakąś...
O, to za, za wygrane gotowanko zdrowie.
Dobrze.
Czyli teraz dajmy truskawkę, tak?
No, ja bym dała patrz, tak, że jest truskawka.
Okej. Tak, tak pięknie. Aj, bardzo ładnie. Dobra, ja pierwszy raz coś dekoruję, nie ja.
Yy... To.
No, powiem tak szczerze, że ładnie to wygląda, naprawdę.
No powinnam wygrać, no.
No to próbujmy to.
Nie, to musiałam czymś kapnąć.
To próbuj, to zróbmy jeszcze jedno i próbujemy. Zobaczymy, jak to smakuje. Czy jest bella ciao.
No i?
Bella ciao! O co è mio? Amore, grana, kurwa! Kruszone ciasto, truskawka, strawberry, a! No to jest to. W końcu od trzech tygodni mogę powiedzieć bella ciao!
Jak dla mnie to Kasia win za to staranie.
Moim zdaniem dwadzieścia osiem punktów zakładam. Tutaj będzie.
No. Wygląda, jakbyś szedł na imprezkę dla dzieci. Masz takie kubeczki kolorowe.
Ty mnie wybrałaś.
Tak, a na przystanku możemy łapać ludzi? Czy to jest oszusa- oszustwo?
Tak, tak. Cześć. Zatrzymasz się na dwie minutki? I od zera do, od jednego do dziesięciu ocenić, jak ci to smakuje. Spróbuj może najpierw od tego. Łącznie, łączna nota musi być. Za to, za to osiem i pół, a za to?
Takie sześć?
sześć za szejka? Okej, dobra. Dzięki wielkie. Możesz to wyrzucić, jeśli może zabrać do ciebie.
Nie, zjem sobie.
Tak? Super, dzięki. Jak dostaniesz dwie dziesiątki, jeszcze masz szansę wygrać.
No ale nie, no zmarnowaliśmy kurwa babeczkę na taką pi...
O!
Pary już nie biorę. Nie biorę już żadnych lasek, w dupie to mam.
Właśnie... Pary... <laughs> Wina...
W dupie to mam. Laski są zawistne i chamskie.
Chodziło o to, ale to może... Ale powiedzieliśmy, że Kasia gotuje, masz rację.
No właśnie.
Masz dwie minuty?
Gierczaka. Ziomuś daj dziesięć, bo fajna dupa z Kasi.
Super, wiesz co, jestem streamerem i tutaj jest Kasia, też streamerka. Mhm. Skosztujesz?
Czy miałbyś ochotę spróbować i ocenić w skali od jednego do dziesięciu?
Dokładnie. Bo robimy taki ranking.
Kocham cię, jeśli to zrobisz.
To, że tak dziesięć.
Jest!
Dobrze!
Siema, macie dwie minutki?
Co, co mówisz? Mamy, co jest?
Okej, siema. Słuchaj, wiesz co, jestem streamerem i to jest streamerka też Kasia. Ja robię takie coś jak w weekend, jak gotowanie z streamerami. I teraz mógłbyś spróbować tą babeczkę i ocenić w skali od zera do dziesięciu, od jednego do dziesięciu.
Dajcie dziesięć.
Proszę?
Skala jest od jednego do dziesięciu.
Dajcie dziesięciu Kasi, bo dobra kucharka.
dziesięć,
A może potem jechać autem?
Co?
Może, może, jak najbardziej.
Tak.
Papa.
Piąteczka.
Siema.
Do zobaczenia.
Dzięki.
Dzięki.
Pa.
Dzięki.
Gratuluję, Kasia. dwadzieścia dziewięć punktów. Tak naprawdę tylko trzy dziesiątki są w stanie cię pobić.
Dobrze! Gdyby ta wredna baba nie była pierwsza, to bym miała trzydzieści.
Teraz horror.
I weź tą pracę odstaw, zapalmy papieroska, niech butelka nie ma końca, ze mną będzie zachód słońca i Kalifornia. Kocham to, jak się dłużą dni i jest cholernie sucho w pył i wszyscy ze mną.